Cześć, siemanko, tutaj TheGamingFabian. <clears throat> E, Witam was w odcinku o nazwie, gra nazywa się Rank Simulator. Em, dzisiaj e, będzie, będę grał w to pierwszy raz. E, tutaj mamy Gem Upgrades. Em, nie wiem, o co tutaj chodzi. Em, skakać nie da się. Tutaj mamy chesta na godzinę tam takie rzeczy. E, tutaj pójdę i jak, i jak tutaj można pets, petów nie ma. Nie mam. E, Robux Shop up, upgrades. Nie wiem, gdzieś mam klikać, czy co? Um, Halloween event. Za coś hajs dostałem. A! Stars muszę zbierać. Okej, już rozumiem powoli. Dobra. Już mam takie sześćset dolców już. Eee, dobra. O, tysiąc już mam. Jeszcze trochę pozbieram, dobra. Mam tysiąc. Okej. Ile jajko pierwsze kosztuje? dwieście pięćdziesiąt, dwa i pół. To kupię. A i sorry, bo trochę e, chory jestem. Katar mam. Nie, wiecie jak to jest. E, sprawdzę, ile e, petów można mieć zekwipowanych. Nie profil, tylko pets. I pięć. Pięć petów można mieć zekwipowanych. To ja takich e, słabych petów e, sobie e, z, z, jeszcze teraz dwa. E, jeszcze jedno jajko. A. A nie stać mnie. Cztery pety mam. O kurde! pięćset ponad. Halloween za pięć dni to będzie.
Niech mam pięć tysięcy, a tutaj Rare Egg kosztuje dziesięć baniek. Tutaj kupię. I dostanę Commona. Jeszcze tego najsłabszego, ja pierdziu. Trzymajcie mnie. A tam są chyba następne krainy. Epic! Dragon! Dr o kurde. Ten daje tam pięć starsów, ten dziesięć. Eee, Equip Best. Ra, okej. Okay. Um, e, sorry za te wiercenie w tle, ale mój wujek musi tam coś zrobić. Ale dobra. E, nieważne. E, a jak to tutaj wygląda, żeby odblokować e, następną krainę? A, you need trzy rebirths. O kurde. <laughs> Trzy rebirthy. pięćdziesiąt tysięcy. Trzy rebirthy. dziesięć milionów, o Boże. Mam dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia dwa. dwadzieścia cztery. Eee, jestem noob. Dwa, na dwa jajka. Rare golem. I to jest na pewno słabego. A nie, dwa golemy mamy. Equip best. Na pewno teraz e, więcej będę dostawał, nie? Oczywiście, że tak. Tylko jeszcze już, y, żeby nie mieć tych e, dwóch commonów, no to na pewno więcej jeszcze będę dostawał. O kurde, tutaj fioletowy, fioletowa gwiazda, gwiazd, gwiazda lub gwiazdka była i dwadzieścia tysięcy dostałem. Jest tutaj Mythical i Majestic. Okej. Epic! I rare. Pets, Equip Best. I na pewno już sporo będę dostawał. A nie, po tyle dostaję. Bo mam... Albo i tego dragona trzeba też wyczyścić, nie? Nie no, czekajcie. dwanaście... Nie no, sporo powinienem dostawać. O, tam raz dost... A, tutaj małe zbieram, dobra. Za te większe to po tysiaku mam. E, Rebirth.
pięćset tysięcy. A, haha. O to chodzi w tej grze. Mam, mam dopiero... A nie, mam dwa rebirthy. O kurde. Czy mi to podwójnie zrobiło, czy jak? O, nie wiem. Oddałem ten jeden rebirth. You have two rebirths. Przysięgam, nie grałem, bo na dzisiaj dołączyłem. Eee, dobra. Um, eee, o Boże. A te upgrades, more stars, change to double stars, more speed, jump power, card speed, more games, games, more storage, more luck. Robux Shop Banks. A. X D. Ale to już mogę. X D. I sorry za katar, nie? Na dwadzieścia trzy godziny mogę to, to tego Daily Chesta odebrać. A tutaj nie wiem, e, shop, Game Passy i tutaj to. Tutaj jakieś, nie wiem, pety mam. Jakieś słabe. Nie ten. A tutaj był dragon do odebrania X D. Teraz to o sporo więcej dostaję. I rebirth. Okej. I tutaj więcej będę dostawał. trzydzieści tysięcy. O, o kurde. Mam milion hajsu już. I tutaj mamy kolejną skrzynię z Jungle Chest. Gemy! pięć koła dostałem. Tutaj kosztuje pięćdziesiąt milionów, to dwa i pół.
Dobra, czekajcie, tutaj jeszcze zbiorę. Mam dwa miliony siedemset dwadzieścia. Okej, kupujemy pierwsze jajko. Stąd. I dostajemy Rare Jungle Deer. Ile ten Jungle Deer daje? trzydzieści pięć! O kurde. E, poczekajcie, ja tutaj ten e, pójdę na spawna. Jestem na spawnie. I tutaj ranks. Milion. Dwa i pół miliona już. Razy sześć starsów. O Boże. Oj, to już sporo będę z-, y, zdobywał. Robi wrażenia, jak to zdobędę dwadzieścia jeden tysięcy. A tutaj ile potrzeba rebirthów? dwadzieścia pięć rebirthów. Teleport. Okej, zbieramy tutaj haj, y, te gwiazdki. Gwiazdki. Coś zebrałem już cz-, tam cztery miliony? O kurde. Coś tam pomarańczowego chyba zebrałem. siedem i pół miliona, żeby e, na pięć rebirthów. No to zbieram na to. siedem i pół miliona. Okej, mam. A stąd mogę, dobra. E, tutaj mamy tego golema. O Boże. Czekajcie. Rebirth, no. pięć. Mam osiem. Dobra, zbieram. Tyle, ile popadnie. A kolejne za dwadzieścia milionów. Rebirth, pyk. Dwa, razy dwa laki i razy dwa starsze. I dlatego tak mi sporo idzie. No tak. Pyk. Rare. Pet. Equip best. Nie no, ja tutaj to sporo dostaję. A tutaj za pięćdziesiąt milionów. Rare. Same rare'y tutaj będę miał. Team rare'ów.
Zbieram pięćdziesiąt milionów. O! Opłacało się to ulepszyć. Tam, za te gemy. Idę na Klurbani. Ten na Klurbani ile daje? sześćdziesiąt trzy. Patrzcie. <laughs> Dobra, zbieram pięćset milionów. Czekajcie, tutaj. E, ranks. Za dziesięć milionów, za dwieście. Tyle. Za bilion, potem pięć, dwadzieścia pięć to... A ostatnie jest za ile? Lollipop. Za jeden N O. Czyli może mieć jeden N O kasy. Czy tam gwiazd starszów. Jestem hunterem. I pyk, dwadzieścia pięć gwiazdek. Robi wrażenie. Upgrades. Dobra. Eee, muszę tam iść e, do tych map. Eee, I tutaj. A sprawdzę tylko, ile e, następna kraina. E, ile rebirthów trzeba mieć? Tysiąc. Okej. I tutaj ulepszyłem i ma... O Boże. O ludzie. Cave Shop. Coming soon. Rebirthy. dwadzieścia pięć, a tysiąc osiemdziesiąt siedem miliona. Tutaj te jajko za dwieście milionów. Na bilion. Dobra, otwieramy. I mamy e, Rera. Tam unicorna. Kolejne jajko jeszcze. Kolejny unicorn. Otwieramy już trzecie jajko. Epic Emerald Leviathan. Teraz dru- czwarte. Chyba. Legenda! I piąte. Mamy pierwszą legendę. Rare. Okej, sprawdzę, ile ta legenda daje. To jest ta legenda. Emerald... O, ile? O kurde. Będę na pewno sporo dostawał, nie?
O kurde. O kurcze. Ciekawe, jak to by, by wyglądało z mifikalem, nie? No ludzie, zobaczcie, no, e, mam na pięćdziesiąt jajek. Opening. <laughs> Legenda! Już drugą, oj, sorry. Już mam drugą legendę. Trzecia legenda! Oj, coś nie mogę się ruszyć. Ehm. O. Już mogę. Common. Eee, sprawdzę, czy mi ten nagra... E, Okej, nadal się na nagrywa. Ale że co? Jeszcze jedna legenda. Nie, dwie legendy. Chyba, nie, to jest jeden normal. A, ten Opal Dragon to jest. No to jeszcze dwie legendy. I będziemy mieć cały team legend. Jeszcze jeden le jeszcze jedna, jedna legenda i mamy cały team. Rare. Rare. Legenda. I epic. I pyk, cały team legend. Rebirth. Rebirth. osiemdziesiąt siedem milionów zbieram. Okej, zbieramy. Mam już tyle. Tysiąc. Za bilion, za pięć, za dwadzieścia pięć, za stówę. Za sto bilionów i tutaj, za niedługo to tutaj trzydzieści aż starsów. Ehm, claim. Jakaś słaba tam legenda czy coś. Tyle daje, no, dwadzieścia starsów tylko. Eee, upgrade trzy. To ulepszę.
Um, catch speed. More gemów. A, more lucky nie kupię. Ale tutaj to sporo ulepszę. O Boże, ludzie. To ja już tutaj będę miał maksymalne more, te more starsy. Eee, mam max. Teraz tutaj ulepszyć na maksa. Pyk. More jumpy. Mo A, o to chodzi. Teraz to. Eee, tak na pewno nam nie starczy. Albo... Starczyło. Dobra. Teraz tu. Ale tutaj trzeba pięćset tysięcy, milion. Nie, pięćdziesiąt milionów. I dwieście pięćdziesiąt. Dobra. Tutaj mamy jajko za y, Robuxy. Tutaj sklejmuję. O kurde! Tu nic nie ma. A, tu są jajka, dobra. Q D. Je- jeden Q D. Nie stać mnie jeszcze. Upgrade z pięć tysięcy. I biliony. Mam tutaj już wszystko wymaksowane. sto trylionów już. Um, tak tutaj nie kupię. O Boże, fajna gra. Za tyle. Devil mam. Okej.
Um, za dwadzieścia osiem minut. Okej. Okay. Uzbieram jeden Q D. Na pierwsze jajko stąd i zobaczę, il-, ile tam, e, te peciory będą dawały. A ja mogę przecież te goldy ro-, też robić. Tylko, o Boże, chłopie. Robux Shop? Nie. Gdzie tutaj goldy można robić? O, to jest pytanie. Tutaj mamy te rangi. Upgrade trzy. Tutaj za pięć dni Halloween. Event. Eee, ja tu nie widzę, żeby... Może tutaj można ten gold robić. A, nie. Tak, tutaj po dziewięć łuku, jeden Q D już mam. Ehm, no nie widzę, żeby... Nie, no nie widzę po prostu e, maszynki e, do robienia e, goldów. E, napiszcie w komentarzach, e, gdzie można taką e, maszynkę na gold znaleźć. Epic Hellstar. Okej. No tutaj też zdobywam. Sporo. No i chłop wszystko zebrał, ale cham z niego. Ehm, dobra, ja idę na tam, na tą krainę, idę tu. E, to chociaż nikt nie będzie mi ten e, przeszkadzał. Bo tutaj tak sam zdobędę na spokojnie. Hajs. E, nie upgrade, tylko rebirth dwadzieścia pięć tysięcy, dziewięć trylionów mam. E, dziewięć trylionów gemów. A sprawdzę, ile na następną krainę. Trzeba mieć rebirthów. Na to pięćset tysięcy. Ech, o Boże, sporo, sporo będzie. Na pewno też trochę e, poza odcinkiem, e, nie wiem, czy tutaj się kilka odcinków się z tego może pojawić. Nie?
Okej. Okay. Rebirth, pyk. Tutaj już na pięć tysięcy mogę. Dobra. Eee. Ranks. Jeszcze trochę i będzie git. Ile już nagrywam? Dobra. E, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subika.